Witam wszystkich, tu Sebuś Wspaniały. Jestem na terenie Olsztyna. Niedaleko jest sklep Market, Drink Market, Alkohole Świata, wideoteka, wineoteka. I właśnie w tej wineotece jest taka brandy ośmioletnia, bardzo dobra, leżakowana w amerykańskiej beczce dębowej. Czuć dębem, czuć słodkość, bardzo słodka, ośmioletnia. Polecam. 90 zł za jedną sztukę butelkę, pół litra. Później spróbowałem whisky, naszego polskiego whisky. Whisky z naszy szczytowo, szczytno, ze Szczytna czy coś takiego. <clears throat> Też bardzo fajna, sześcioletnia whisky, leżakowana w beczkach też amerykańskich, ale po winie. Dlatego ma taką mniejszą słodycz. Ale też jest dobra i też 90 zł za buteleczkę. No cóż, <clears throat> tyle o dwóch produktach, które spróbowałem i które bym polecił każdemu, kto ma pieniążki, bo ja nie mam pieniążków jeszcze, ale jak dostanę swoją rentę, to sobie przyjdę i kupię. To ósemkę sobie pójdę i kupię. A do tego czasu jeszcze daleko. Także życzę zdrowia, szczęścia, pomyślności. Sebuś pozdrawia z Olsztyna. Olsztyn na terenach Warmii i Mazur. Jestem na przystanku, dlatego tak słychać ten sturkot samochodów. Tam jest galeria. A tu jest ten sklepik. No i tak o. Se sklepikowo. Tak, sklepik z wódkami, winami, z whiskami szkockimi. Whiska szkockie, koniaki, brandy są, piwa są kraftowe. Można przyjechać na Pałksztyn, Olsztyn.
I spróbować. Odbywają się właśnie festiwale wódek, browarów. Wtedy są 30% tańsze. Także można sobie przyjechać, zobaczyć, obejrzeć. Jak ktoś woli. No, jak ktoś lubi alkohol oczywiście. No. Trzymajcie się, zdrówko wam życzę. Pozdrawiam.